Czy wiedziałeś, że niektóre z produktów, których najbardziej obawiają się osoby chore na cukrzycę, mogą być właśnie tymi, które najbardziej pomagają w jej kontrolowaniu? Przez lata miliony starszych dorosłych otrzymywały zalecenia, by całkowicie wyeliminować wszelkie słodycze ze swojej diety, zwłaszcza w przypadku stanu przedcukrzycowego lub cukrzycy typu 2. Wiele z tych osób przestrzegało tych zaleceń z dużą dyscypliną, rezygnując nawet z owoców, które wcześniej stanowiły podstawę ich codziennego jadłospisu. Głównym powodem tego jest strach przed cukrem. A co jeśli ten lęk opiera się na błędnym przekonaniu? Dziś zapraszam Cię, by spojrzeć na owoce z innej perspektywy, ponieważ współczesna nauka odkrywa coś naprawdę interesującego. Nie wszystkie słodkie owoce są szkodliwe dla poziomu cukru we krwi. W rzeczywistości niektóre z nich, spożywane w odpowiedni sposób, mogą być cennymi sprzymierzeńcami. Pomagają stabilizować poziom glukozy, wspierać pracę trzustki i poprawiać wrażliwość na insulinę. Nie mówimy o kosztownych terapiach ani skomplikowanych dietach. Mówimy o naturalnych, bezpiecznych i smacznych rozwiązaniach, które prawdopodobnie masz w zasięgu ręki, być może nawet w swojej kuchni. W tym filmie pokażę Ci 5 słodkich owoców, które nie tylko możesz jeść bez obaw, ale które warto włączyć do swojej diety częściej, jeśli zmagasz się z insulinoopornością, stanem przedcukrzycowym lub cukrzycą typu 2. Zostań z nami do końca, ponieważ owoc, który znalazł się na pierwszym miejscu, nie tylko reguluje poziom cukru we krwi, ale również chroni serce i poprawia pamięć. Wszystkie informacje, które przedstawię, są oparte na wiarygodnych badaniach naukowych i wyjaśnione w prosty sposób, zwłaszcza dla tych, którzy chcą poprawić swoje zdrowie w naturalny sposób, bez całkowitego uzależniania się od leków. Przygotuj się na ponowne odkrycie słodyczy, jaką oferuje natura, i zrozumienie, dlaczego wybór odpowiedniego owocu może być równie skuteczny jak lekarstwo. Zaczynajmy. Owoc numer 5. Zaczynamy tę listę od klasycznego, ale bardzo silnego owocu – czerwonego jabłka. Zapewne znasz popularne powiedzenie: jedno jabłko dziennie trzyma lekarza z dala od domu. Choć może brzmieć jak zwykły slogan, kryje w sobie ważną prawdę. Szczególnie, gdy mówimy o kontroli poziomu glukozy u starszych osób z cukrzycą typu 2 lub stanem przedcukrzycowym.
Czerwone jabłko ma naturalną słodycz, ale nie działa na organizm tak samo jak cukier rafinowany obecny w napojach gazowanych czy ciastach. Dzieje się tak dlatego, że zawiera dużą ilość rozpuszczalnego błonnika, zwłaszcza pektyny. Ten błonnik tworzy żel w jelitach, który spowalnia wchłanianie cukru do krwi, zapobiegając gwałtownym skokom glukozy, które obciążają trzustkę i układ krążenia. Ale na tym korzyści się nie kończą. Jabłko dostarcza również flawonoidów, takich jak kwercetyna, naturalny przeciwutleniacz o właściwościach przeciwzapalnych. Związek ten chroni komórki beta-trzustki, które są odpowiedzialne za produkcję insuliny. U osób starszych komórki te często ulegają osłabieniu przez stres metaboliczny i przewlekły stan zapalny. Regularne spożywanie jabłek może działać jak naturalna tarcza ochronna dla tych ważnych komórek. Najnowsze badania, takie jak te opublikowane w British Medical Journal, potwierdzają te korzyści. Według nich osoby, które regularnie jedzą jabłka, mają niższe ryzyko zachorowania na cukrzycę typu 2. Dzieje się tak, ponieważ jabłka nie tylko stabilizują poziom cukru we krwi, ale także poprawiają wrażliwość organizmu na insulinę, co ułatwia wnikanie glukozy do komórek. Sposób spożycia jabłka ma kluczowe znaczenie dla jego działania. Najlepiej jeść je w całości, ze skórką, najlepiej na czczo lub jako przekąskę między posiłkami. Unikaj przetworzonych form, takich jak gotowe musy, soki czy pieczone jabłka z cukrem, tracą one większość błonnika i cennych właściwości. Aby wzmocnić działanie jabłka, możesz połączyć je z łyżką naturalnego masła orzechowego lub kilkoma orzechami. Taka kombinacja owoców i zdrowych tłuszczów jeszcze bardziej spowalnia wchłanianie cukru i pozwala dłużej utrzymać stabilny poziom energii. Podsumowując, czerwone jabłko to nie tylko zwykły owoc, lecz prawdziwe naturalne lekarstwo w formie przekąski. Jest dostępne przez cały rok, tanie, łatwe do zabrania ze sobą i proste do włączenia do codziennego jadłospisu. Numer 4. Borówki, małe i pełne energii. To owoce pełne życia, które wiele osób uważa za współczesne superfoods, choć tak naprawdę od dziesięcioleci są badane pod kątem swoich niezwykłych korzyści dla zdrowia metabolicznego, zwłaszcza u osób z cukrzycą typu 2 lub stanem przedcukrzycowym.
Mimo ich słodkiego smaku mają bardzo niski indeks glikemiczny, co oznacza, że nie powodują gwałtownych wzrostów glukozy, które mogłyby przeciążyć trzustkę czy wywołać stres dla układu hormonalnego. Są bogate w antocyjany, naturalne barwniki o silnym działaniu antyoksydacyjnym, które pomagają poprawić wrażliwość na insulinę i zmniejszyć stan zapalny w organizmie. To szczególnie ważne u osób starszych, ponieważ z wiekiem organizm staje się mniej podatny na działanie insuliny, co utrudnia kontrolę poziomu cukru we krwi. To nie tylko teoria. Badanie opublikowane w Journal of Nutrition wykazało, że dorośli z prediabetyzmem, którzy codziennie przez 8 tygodni spożywali borówki, doświadczyli znaczącej poprawy metabolizmu glukozy oraz obniżenia poziomu hemoglobiny glikowanej HbA1c, kluczowego wskaźnika długoterminowej kontroli cukrzycy. To sprawia, że borówki są prostym, ale skutecznym sposobem na zapobieganie powikłaniom związanym z cukrzycą. Poza korzystnym wpływem na poziom cukru we krwi, te owoce chronią również oczy, mózg i układ sercowo-naczyniowy. Ich przeciwutleniacze wzmacniają drobne naczynia krwionośne, zmniejszają ryzyko retinopatii cukrzycowej, poprawiają krążenie w kończynach i pomagają zapobiegać pogorszeniu funkcji poznawczych. W rzeczywistości różne badania sugerują, że regularne spożywanie borówek może wspierać pamięć i pracę mózgu u osób starszych. Włączenie ich do codziennej diety jest bardzo proste. Możesz dodać łyżkę borówek do śniadania z naturalnym jogurtem bez cukru, wymieszać je z gotowaną owsianką, przygotować smoothie z chia i orzechami lub dorzucić do zrównoważonej sałatki owocowej. Od 1/4 do pół szklanki dziennie wystarczy, by skorzystać z ich właściwości. Jeśli nie masz świeżych borówek, wersje mrożone lub suszone bez dodatku cukru również będą doskonałą alternatywą. Warto podkreślić, że borówki mają bardzo wysoką koncentrację składników odżywczych, więc nie trzeba ich jeść w dużych ilościach, by zauważyć pozytywne efekty. Ich uniwersalność sprawia, że są idealne dla osób o różnych apetytach i nawykach żywieniowych. Możesz je nawet wykorzystać do domowych deserów niskowęglowodanowych lub połączyć z orzechami i cynamonem jako pożywną przekąskę. Podsumowując, choć są niewielkie, borówki mają ogromny wpływ na zdrowie. Codzienne ich spożywanie to praktyczny, naturalny i smaczny sposób na poprawę metabolizmu, ochronę ważnych narządów i czerpanie przyjemności z jedzenia zdrowych, atrakcyjnych i łatwych do spożycia owoców.
Nie lekceważ ich rozmiaru, ponieważ w tych małych owocach kryje się potężna, naturalna medycyna dla Twojego ciała i umysłu. Owoc numer 3. Jeśli kiedykolwiek myślałeś, że owoc tak słodki jak papaja nie nadaje się dla osób z cukrzycą, czas zmienić to przekonanie. Dojrzała papaja o miękkiej i soczystej konsystencji okazuje się zaskakująco korzystna dla osób zmagających się z insulinoopornością, stanem przedcukrzycowym lub cukrzycą typu 2. To, co czyni ten owoc wyjątkowym, to nie tylko jego przyjemny smak, ale także naturalne połączenie błonnika rozpuszczalnego, enzymów trawiennych i przeciwutleniaczy. Szczególnie wyróżnia się papaina, enzym, który ułatwia trawienie, wspomaga rozkładanie białek i pomaga redukować przewlekły stan zapalny, cichy problem, który poważnie dotyka osoby starsze z zaburzeniami metabolicznymi. Chociaż papaja jest słodka, ma umiarkowany indeks glikemiczny, co oznacza, że cukier uwalnia się powoli do krwiobiegu, zapobiegając nagłym skokom glukozy, które mogą przeciążać trzustkę lub zakłócać poziom insuliny. Dodatkowo błonnik w papai działa jak naturalna bariera, która spowalnia wchłanianie cukru, pomagając utrzymać stabilny poziom energii. Jej zalety nie kończą się jednak na kontroli glukozy. Papaja jest bogata w witaminę C, beta-karoteny i flawonoidy, takie jak kryptoksantyna, związki, które wzmacniają układ odpornościowy, chronią komórki przed uszkodzeniem oksydacyjnym i wspierają zdrowie trzustki. Te składniki wspomagają również zdrowy wygląd skóry, co jest szczególnie cenne u osób starszych, u których procesy regeneracji komórkowej zachodzą wolniej. Kolejną ogromną zaletą papai dla osób starszych jest łatwość jej spożywania, trawienia i łączenia z innymi produktami. W przypadkach braku apetytu, powolnego trawienia lub problemów z uzębieniem, ten owoc może stać się pożywną i kojącą opcją. Jego miękka konsystencja i słodki smak sprawiają, że jest przyjemny, nawet dla wrażliwych podniebień. Aby w pełni wykorzystać jej właściwości, najlepiej spożywać małą porcję dojrzałej papai na śniadanie lub jako lekką przekąskę. Pół szklanki lub jeden plasterek wystarczy, aby skorzystać z jej właściwości. Jeśli dodasz kilka kropel naturalnego soku z cytryny, nie tylko wzmocnisz jej smak, ale także ułatwisz przyswajanie witaminy C i przeciwutleniaczy, Możesz dodać ją do świeżych sałatek, połączyć z naturalnym jogurtem bez cukru lub zmieszać z gotowaną owsianką, tworząc pożywne i kojące śniadanie. Unikaj jednak łączenia papai z miodem lub dodatkowymi cukrami, ponieważ osłabia to jej działanie regulujące poziom glukozy. Wiele osób z cukrzycą wykluczyło papaję ze swojej diety ze strachu, nie zdając sobie sprawy, że rezygnują z potężnego, dostępnego i smacznego narzędzia poprawiającego zdrowie metaboliczne. Teraz, gdy już to wiesz, pamiętaj, że spożywana z umiarem i świadomością dojrzała papaja może być Twoim sprzymierzeńcem w drodze do bardziej zrównoważonego, trawiennego i naturalnego stylu życia. Numer 2. Świeży figowiec o głębokim smaku i delikatnej konsystencji to jeden z najstarszych znanych człowiekowi owoców. Pomimo swojej naturalnej słodyczy, wiele osób z cukrzycą unika go w diecie, nie wiedząc, że spożywany we właściwy sposób może być jednym z najlepszych sprzymierzeńców w stabilizacji poziomu glukozy i ochronie kluczowych organów, takich jak trzustka i wątroba. To, co wyróżnia świeże figi, to ich wysoka zawartość błonnika rozpuszczalnego, szczególnie takiego rodzaju jak mucylak, śluz roślinny. Tworzy on gęsty żel w układzie pokarmowym, który spowalnia wchłanianie cukru, zapobiegając gwałtownym wzrostom glukozy po posiłkach i poprawiając odpowiedź organizmu na insulinę, zwłaszcza u osób starszych, których metabolizm zwykle staje się wolniejszy i mniej wydajny z wiekiem. Co więcej, ten błonnik pomaga utrzymać stabilny poziom energii i zapobiega przeciążeniu trzustki. Ale na tym korzyści figi się nie kończą. Figa zawiera również związki bioaktywne, takie jak polifenole i flawonoidy, które wykazują działanie przeciwzapalne, antyoksydacyjne i ochronne na poziomie komórkowym. Te substancje pomagają zmniejszyć stan zapalny o charakterze przewlekłym, cichy, lecz kluczowy czynnik w rozwoju insulinooporności i pogorszeniu funkcjonowania układu hormonalnego. Ciekawostką jest to, że właściwości przeciwcukrzycowe wykazują nie tylko owoce figi, ale również jej liście. Badanie opublikowane w czasopiśmie Diabetes Research and Clinical Practice wykazało, że ekstrakty z liści figowca pomagają obniżać poziom insuliny u osób z cukrzycą typu 2, poprawiając ich kontrolę metaboliczną.
Przygotowane w formie naparu, liście mogą bezpiecznie uzupełniać dietę, o ile są spożywane z umiarem i pod nadzorem lekarza. Aby bezpiecznie korzystać z właściwości figi, należy zawsze wybierać świeże owoce i unikać wersji suszonych lub kandyzowanych, ponieważ po utracie wody znacznie wzrasta w nich stężenie cukru, co może negatywnie wpłynąć na poziom glukozy we krwi. Spożycie jednej lub dwóch świeżych fig dziennie, najlepiej jako przekąska lub deser po posiłku bogatym w białko i zdrowe tłuszcze, może przynieść istotne korzyści. Doskonałym sposobem na wzmocnienie ich działania jest połączenie z naturalnym jogurtem bez cukru, plasterkiem białego sera lub garścią migdałów. Takie połączenia nie tylko obniżają indeks glikemiczny posiłku, ale również dają uczucie sytości i wyjątkowy smak. Podsumowując, świeża figa to znacznie więcej niż słodki owoc. To starożytny pokarm, którego działanie potwierdza współczesna nauka. Spożywana świadomie może być świetnym sprzymierzeńcem w kontroli poziomu cukru, wspierać trawienie i wprowadzać do codziennej diety odrobinę naturalnej słodyczy. Owoc numer 1, zielony banan, to produkt bardzo powszechny w wielu domach w Ameryce Łacińskiej, ale również jeden z najmniej zrozumianych, jeśli chodzi o zdrowie i cukrzycę. W przeciwieństwie do dojrzałego żółtego banana, który zawiera cukry proste, zielony banan jest bogaty w skrobię oporną, rodzaj węglowodanu, który działa bardziej jak błonnik niż cukier. Skrobia ta nie jest trawiona w jelicie cienkim, lecz dociera w stanie nienaruszonym do jelita grubego, gdzie odżywia korzystne bakterie jelitowe. To działanie prebiotyczne poprawia zdrowie układu trawiennego, wzmacnia odporność i, co najważniejsze, pomaga poprawić wrażliwość na insulinę u osób z insulinoopornością lub cukrzycą typu 2. Może to mieć ogromne znaczenie w długoterminowej kontroli poziomu glukozy. Wielu ludzi nie wie, że spożywanie zielonego banana w odpowiedni sposób może przynieść efekty podobne do działania niektórych leków przeciwcukrzycowych. Potwierdza to badanie opublikowane w czasopiśmie Nutrition and Metabolism, które wykazało, że regularne spożycie zielonego banana pomaga obniżać poziom cukru we krwi po posiłkach. Dzieje się tak dlatego, że skrobia oporna spowalnia tempo, w jakim cukier dostaje się do krwiobiegu, zapobiegając szkodliwym skokom glukozy.
Dodatkowo zielony banan ma właściwości przeciwzapalne. Wspiera trawienie, chroni jelito grube i dostarcza stabilnej energii na dłużej. To produkt wszechstronny, tani i łatwy w przygotowaniu, co czyni go dostępną i trwałą opcją do włączenia w zrównoważoną dietę. Aby spożywać go w zdrowy sposób, najlepiej gotować go na parze lub przygotować w formie puree, bez dodatku cukru i bez smażenia. Można go połączyć z awokado, gotowanym jajkiem, rybą lub innym chudym białkiem. Zielony banan świetnie sprawdza się także jako baza do tortilli, zup lub niskowęglowodanowego pieczywa. Należy unikać jego smażenia na rafinowanych olejach lub przerabiania na chipsy, ponieważ takie przygotowanie pozbawia go zdrowotnych właściwości i zamienia w produkt prozapalny. Popularnym i zdrowym przepisem jest puree z zielonego banana z dodatkiem czosnku i oliwy z oliwek. Prosta, smaczna i lekkostrawna potrawa. Można go również zetrzeć na tarce i przygotować placuszki, albo połączyć z owsianką i nasionami, tworząc funkcjonalne śniadanie, które nie powoduje nagłych skoków cukru. Podsumowując, zielony banan to skromny produkt o zaskakującym potencjale. Spożywając go w niedojrzałej formie, wybierasz nie tylko owoc o niskiej zawartości cukru, ale także wspierasz swój metabolizm, chronisz jelita i pomagasz organizmowi lepiej funkcjonować każdego dnia. Pamiętaj, że nie wszystkie słodkie owoce są wrogami twojego zdrowia, zwłaszcza jeśli zmagasz się ze stanem przedcukrzycowym lub cukrzycą typu 2. Niektóre z nich, jak czerwone jabłko, dojrzała papaja, borówki, świeża figa i zielony banan, mogą stać się twoimi najlepszymi sprzymierzeńcami, jeśli wiesz, kiedy i jak je spożywać. Te owoce nie tylko w naturalny sposób osładzają dietę, ale również dostarczają błonnika, przeciwutleniaczy, witamin i związków bioaktywnych, które stabilizują poziom cukru we krwi, poprawiają wrażliwość na insulinę i chronią kluczowe narządy, takie jak trzustka, wątroba czy serce. Oferują także praktyczny i smaczny sposób na dbanie o siebie bez konieczności całkowitego polegania na lekach. Sekret nie polega na eliminacji słodyczy z życia, lecz na mądrym wyborze. Różnica między zjedzeniem całego owocu a wypiciem przetworzonego soku jest ogromna, podczas gdy cały owoc, spożywany powoli i w połączeniu z innymi składnikami odżywczymi, wspiera metabolizm, smoothie bez błonnika lub zagęszczony sok może wywołać gwałtowny skok cukru, porównywalny z deserem.
Jeśli już wprowadziłeś te owoce do swojej diety, gratulacje, robisz krok ku zdrowszemu życiu. A jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, teraz jest idealny moment, by zacząć. Wybierz jeden owoc. Wypróbuj go zgodnie z zaleceniami i zobacz, jak reaguje twoje ciało. Natura jest mądra. Wystarczy jej posłuchać, a odpowie. Napisz w komentarzu, który z tych owoców już gości w twojej diecie i który zamierzasz zacząć włączać. Będzie mi miło Cię przeczytać i towarzyszyć Ci w tej drodze do bardziej naturalnego i zdrowego życia. Jeśli ten film pomógł Ci lepiej zrozumieć, jak dbać o swoje zdrowie, zostaw łapkę w górę, udostępnij go komuś, kto tego potrzebuje i zasubskrybuj kanał, byśmy mogli dalej wspólnie odkrywać, jak leczyć się mocą natury. Pamiętaj, twoje ciało nadal potrafi się regenerować. Wystarczy, że dasz mu to, co naprawdę je odżywia.